Cześć, jestem Damian, kierownik kontraktu budynku wielorodzinnego w Gdańsku przy ulicy Kolorowej 18. Budynek składa się z 36 modułów. Montaż odbywał się bezpośrednio z samochodów przy użyciu ponad 200-tonowego dźwigu. Instalacje sanitarne łącznie z pełnym wykończeniem płytek zostały wykonane w naszej fabryce w Bielsku Podlaskim. W każdym projekcie jesteśmy w stanie dostosować się do wymagań inwestora.
Codziennie przyjeżdżało do nas 7 aut, na których było przewożonych 9 modułów. Te moduły rozpakowywaliśmy na miejscu.
Spotykamy się dzisiaj z bardzo piękną tradycją zawieszenia wiechy. Jako wykonawca jestem dumny z kolejnej naszej inwestycji, a przeprowadziliśmy już ich około 80.
Budynek, który widzimy za moimi plecami, powstanie w technologii drewnianej, modułowej. Dzięki temu ten czas realizacji jest bardzo krótki.
Idąc duchem czasu i wymaganiami, które na nas przepisy prawa nakładają, budujemy budynki niskoemisyjne.
Kulminacyjny moment dzisiejszej uroczystości, a mianowicie zawieszenie wiechy, czyli symbolu zakończenia ważnego etapu budowy.
Obiekt, przy którym dzisiaj się spotykamy, powstał w ekspresowym tempie. Dosłownie kilku dni montażu, po których mamy całą kubaturę obiektu gotową i przystępujemy do prac wykończeniowych i prac elewacyjnych. Na tym obiekcie nie tylko technologia, ale też współpraca z inwestorem i z wykonawcami i z projektantami jest ekstremalnie ważna. Też oceniam ją na poziomie wzorowym, tak? Bez całego procesu inwestycyjnego, bez tych udziału tych osób w procesie inwestycyjnym nie dałoby się osiągnąć tego celu.